Cześć, z tej strony Pan Koniczyna. Dzisiaj mam takie kilka ogłoszeń, w których przedstawię pomoce, które mogą pomóc Tobie w przygotowaniu do matury na poziomie podstawowym z matematyki. Pierwszą taką informacją jest, że zamieściłem test, o którym wspominałem w poprzednim odcinku vloga. Jest to tak zwany test zerówki, czyli tego wszystkiego, co powinniście wiedzieć, co powinniście umieć rozwiązywać, nim zaczniecie właściwą naukę do matury z matematyki. Ja teraz nie będę powtarzać tego, co mówiłem w ostatnim odcinku. On zostanie podlinkowany pod tym wideo, więc jeśli nie miałaś okazji zobaczyć tamtego filmu, to jak najbardziej zapraszam. Ten test jest na moim blogu, za zapisanie na listę mailingową jest w zupełności darmowy. Oprócz tego na blogu pojawił się wpis, on też zostanie oczywiście tutaj niżej podlinkowany, w którym się znajdują już wszystkie rzeczy, które powinno się umieć na start, czyli te wszystkie rzeczy, które po pierwsze nie ma w karcie, maturalnej karcie wzorów, a po drugie są na tyle łatwe, że zazwyczaj są przerabiane przed szkołą średnią. A tak jak wspominałem wcześniej, bardzo często się zdarza, że ta wiedza z matematyki ucieka nam już na etapie dużo wcześniejszym niż na etapie szkoły średniej. A trzecią taką rzeczą, która pojawiła się w ostatnim czasie na blogu pod adresem oczywiście www.pankoniczyna.pl, są arkusze maturalne. I teraz, dlaczego te arkusze maturalne są takie wyjątkowe? Przede wszystkim dlatego, bo postanowiłem je zamieścić w takiej formie skondensowanej. To są wszystkie takie oficjalne, czyli przez Centralną Komisję Egzaminacyjną przygotowane matury w tak zwanej nowej formule, czyli od 2015 roku włącznie. To zazwyczaj są matury z pierwszego, drugiego terminu i z poprawki, czyli trzyrocznie. Jest takich matur zamieszczonych tam 17, bo akurat z 2020 roku nie ma tej matury drugoterminowej. Nie umiałem jej znaleźć w internecie. W każdym razie zamieściłem 17 tych matur. I dlaczego te pliki, które ja zamieściłem, są wyjątkowe? Bo one mają ograniczoną liczbę stron. Na stronie CKE, jeśli już znajdziecie te arkusze maturalne, to one mają tyle stron, ile zazwyczaj mają matury, czyli od 25 do 30 kartek. No bo tam się oczywiście mieści brudnopis, każde zadanie otwarte jest tylko na jednej stronie, kolejne jest na kolejnym, no i to jest takie no dość nieporęczne, jeśli chcemy to drukować. A że warto wydrukować, a nie uczyć się z ekranów, no to jest taka no, kwestia jak najbardziej zdrowotna, no bo ogólnie patrzenie w ekran, rozwiązywanie gdzieś na kartce, no nie jest zbyt dobre, już uwzględniając o tym, że ekrany zazwyczaj mają Wiele rozpraszaczy, wiele aplikacji w tle i to odciąga od nauki matematyki, dlatego polecam wejść na bloga, link zostanie do tego podany. Tam po prostu klikacie sobie pobierz, pobieracie plik PDF, on ma od 5 do 8 stron w zależności od roku tej matury i możecie sobie te zadania wydrukować. I na tych kartkach są praktycznie tylko zadania, nie ma miejsca na, nie wiem, na stronę tytułową, nie ma miejsca na kartę odpowiedzi. Bierzecie jakiś swój zeszyt, bierzecie jakieś kartki, bierzecie oczywiście maturalną kartę wzorów, którą mam nadzieję macie już wydrukowaną. Bierzecie kalkulator, długopis i rozwiązujecie. No i tak, tych matur jest 17. Każda z tych matur zawiera 34 zadania. Zastanawiam się, czy każda, czy większość z nich, no nieważne, około 34 zadań, co daje prawie 600 zadań. Do matury w 2021 roku zostało trochę ponad pół roku. Więc tak naprawdę każdy, jakby się chciał tak przygotowywać, to mógłby wykonywać po 3 na przykład zadania dziennie, choć zdaję sobie sprawę, że z tym będzie ciężko. Dlatego dziś możemy też chwilę porozmawiać o tym, jak wykorzystać te arkusze maturalne do nauki matematyki i do tego, by mieć jak najlepszy wynik na maturze podstawowej. Przede wszystkim musimy wiedzieć, że warto skorzystać z tych arkuszy CKE, niekoniecznie wydawnictw, bo są wydawnictwa, na przykład Operon, Nowa Era, które też przygotowują swoje matury. Zazwyczaj to są matury próbne, które pisze się w szkołach. Oczywiście z nich też można skorzystać, ale polecam mimo wszystko korzystać z tych arkuszy od CKE, no bo to w końcu CKE odpowiada za matury i to na ich podstawie należałoby się tak jakby najbardziej wzorować. Oczywiście jeśli nie wiem, przerobicie te wszystkie 17 tych matur dostępnych z CKE, no to można wtedy zająć się innymi. Czyli to jest taka najważniejsza kwestia, że jeśli mamy wiele tych matur próbnych, to zacznijmy od tych od CKE. Ważne też, żeby na samym starcie nauki, ja ogólnie polecam taki system, jak już przejdziecie tą zerówkę, którą dla Was przygotowałem, uzupełnicie ewentualne braki w takiej podstawowej wiedzy matematycznej, to warto przed samą już taką właściwą nauką do matury z matematyki, ale już po uzupełnieniu tej podstawowej wiedzy, zrobić jedną albo dwie dowolnie wybrane z tych 17 matur. Jedna to takie no minimum, ale zawsze może nam nie przypasować, dlatego lepiej zrobić dwie i wtedy będziemy znali swój wynik. Oczywiście robimy jak najbardziej rzetelnie, czyli staramy się poświęcić tyle czasu, ile maksymalnie jest przewidziane na tą maturę, czyli 170 minut. Korzystamy z tych wszystkich pomocy, jak maturalna karta wzorów, jak kalkulator, Najlepiej jakby to był kalkulator prosty, a nie kalkulator w telefonie. Nie korzystamy z pomocy internetu, bo to przecież jest tylko i wyłącznie dla Was. I rozwiązujemy sobie tą maturę. Jak już rozwiążemy sobie tą maturę, możemy znaleźć bez problemu odpowiedzi w internecie. Jesteśmy sobie ją w stanie wtedy ocenić. No i na przykład załóżmy, z jednej nam poszło na 20%, z drugiej na 40%. No i wtedy też możemy sprawdzić, które zadania wykonaliśmy źle. Jak już wiemy, które zadania źle wykonaliśmy, to już też wiemy, jakie działy wymagają powtórzenia. Na przykład kompletnie nie poszła nam stereometria albo logarytmy. Wtedy staramy się przez jakiś czas przerobić jak najwięcej zadań z logarytmów, już niekoniecznie z tych 17 arkuszy maturalnych, tylko właśnie z jakichś książek, z jakichś pomocy naukowych, z internetu, z jakichś gotowych testów. Staramy się uzupełnić wiedzę z tych przedmiotów. Po uzupełnieniu tej wiedzy, no im szybciej, im lepiej, oczywiście możemy wykonać kolejną jedną, dwie matury i znowu sprawdzamy wynik i sprawdzamy, co nam nie poszło i oczywiście to, co nam nie poszło, znowu się staramy uzupełnić tą wiedzę. No i tak po prostu systematycznie sobie to powtarzamy i może nie z napisania kolejnego na kolejny, za każdym razem będziemy notować progres, ale w porównaniu do tej pierwszej matury, a tą na przykład szóstą, którą przerobimy, no powinniśmy mieć już wynikowy progres. Przestrzegałbym też przed tym, że jeśli zacznie nam wychodzić 30, 32, 34%, to wtedy odpuścić, bo stwierdzicie, no że za każdym razem macie te minimum te 30%, więc maturę zdacie. No raczej u mnie praktyka jest i doświadczenie uczy, że z takich tych matur próbnych, które Wam już będą wychodzić przed samą tą maturą właściwą, na tej maturze właściwej bardzo często się tak pisze o te 10% mniej niż ta średnia tych ostatnich matur. Ciężko określić, czy jest to związane ze stresem, no nie wiem, no w każdym razie u większości osób jest to spadek o te 10%. Więc żeby mieć taki naprawdę spokój ducha, no to już żeby było te rozwiązywanie tych matur próbnych na te 45, 50, 55%, no to już naprawdę byłoby super i można by było wtedy zakładać, że jeśli nie będzie jakichś nieprzewidzianych okoliczności, no to spokojnie wtedy tą maturę z matematyki zdacie. Przestrzegam także przed pomijaniem zadań otwartych, bo to jest bardzo często, dostajecie taki arkusz, patrzycie na te zadania, rozwiązujecie te ABCD, nawet czasem próbujecie rozwiązać zadania otwarte, ale to już bardzo rzadko dotykacie tych zadań otwartych za 4, 5 albo 6 punktów, a to nie jest dobre podejście. Powinniście od samego początku starać się pisać nawet te i rozwiązywać te próbne arkusze maturalne tak, jakbyście byli na maturze, a na maturze nie możecie odpuszczać żadnego zadania. Starajcie się wypisać dane. To nawet się przyda przy tym, jak później będziecie sprawdzać klucz odpowiedzi i sami sobie oceniać swoją maturę, to zobaczycie, na co się zwraca uwagę, za co się dostaje punkty, a naprawdę czasem za takie no dosłownie minimalne rzeczy można dostać jeden punkt w zadaniach otwartych, na jeden punkt w zadaniach otwartych ogólnie, jeden punkt na maturze z matematyki jest warty 2%. To jest naprawdę bardzo dużo, bo zadań zamkniętych najprawdopodobniej będziecie mieli 25. Żeby zdać maturę tylko na podstawie zadań zamkniętych, no to trzeba byłoby mieć poprawnie 15 zadań, w których jest ABCD. 15 zadań z 25, no to jak łatwo można policzyć, to jest 60%. Czyli 60% w zadaniach ABCD, no w których zakładając, że jak nic nie wiecie, to prawdopodobieństwo trafienia jest 25%, czyli te takie standardowe zero wiedzy 25%, trzeba podnieść do 60%, nigdzie się nie pomylić i wtedy można nie robić zadań otwartych. Ale to jest bardzo duże ryzyko wpadki i nie polecam takiego sposobu nauki polegającego na pomijaniu zadań otwartych. Każdy arkusz maturalny trzeba wyciskać na maksa, bo to nas też przygotowuje do tego, co będziemy mieli już na samej maturze. Też jest bardzo takim, można powiedzieć, jakimś bonusem rozwiązywania tych starych matur, tych wcześniejszych matur z CKE, jest to, że bardzo często nauczyciele chcący, nie wiem, wykorzystać jakieś zadania na sprawdzianach, czy przeprowadzający Wam takie wewnętrzne, próbne matury, które czasami są na ocenę, postanawiają skorzystać już z gotowców, no bo w sumie całkiem słusznie mogą zakładać, że nie przerabiacie sami z siebie tych wcześniejszych matur. No a tutaj jak już sobie taką maturę przerobicie, albo traficie na identyczne zadanie, które już przerobiliście, no to też łatwiej będzie no, jakąś pozytywną ocenę. Choć to ja mówię, to jest tylko taki bonus, bo najważniejsze jest zostać dopuszczonym do matury z matematyki, a później zdać tą maturę z matematyki. Ocena, no już myślę, że zgadzacie się ze mną, że końcowa no, jest zdecydowanie mniej ważna. No jeszcze tutaj tak patrzę, bo sobie wypisałem, o czym powinienem wspomnieć. No to już chyba jest tak naprawdę wszystko. Jeśli macie jakieś pytania, to proszę tutaj w komentarzu, czy na Facebooku, czy na blogu. Bardzo polecam skorzystać z tych plików, które dla Was przygotowałem, tych arkuszy maturalnych, bo to naprawdę jest forma taka skondensowana i bardzo łatwa do wydruku. To są pliki PDF. No i polecam na pewno rozwiązać zerówkę oraz śledzić mój kanał i mojego bloga, bo będzie się pojawiać coraz więcej materiałów przygotowujących do matury z matematyki na poziomie podstawowym w 2021 roku, ale jeśli słuchacie tego wideo po jakimś czasie, no to to oczywiście się nie przedawnia ta wiedza matematyczna, ten sposób przygotowania, więc też jak najbardziej możecie z tego skorzystać. Dzięki za dziś, pozdrawiam.